Poszerzanie wiosenne gniazd, kochani, zaczynamy od oceny przede wszystkim wielkości rodziny. Jeżeli to jest mała rodzina, to był odkład na jesieni. W tym momencie on dopiero rusza. Matka nie jest wybitnie czerwiąca, która będzie miała bardzo dużo pszczół, która będzie bardzo plenna, tylko jest średnia, późno startująca. To pamiętajmy, że musimy dostosować też do siły rodziny odpowiednie ramki. Zazwyczaj to są ramki ubiegłoroczne, troszeczkę cieplejsze, przeczerwione, przynajmniej dwukrotnie. Fajnie, jeżeli jest równo przeczerwiona od góry do dołu, to wtedy wiadomo, że mamy odbicie lustrzane i matka chętnie zaczerwi nam całość plastra. Jeżeli będziemy mieć dużo białego, nieprzeczerwionego, a tylko trochę brązowego, może się zdarzyć tak, że matka po prostu zaczerwi nam tylko na tym ciemniejszym kolorze, a to jasne komórki dopiero zostawi sobie na cieplejsze dni. Bardzo fajne, jeżeli mamy takie plastry zostawione, jak się to mówi, z wianuszkiem pokarmu, kochani, i u dołu z pokarmem, który aż soczyście płynie. To jest po prostu pokarm najlepszy, co może być, troszeczkę skrystalizowany, nic się nie dzieje, kochani. Jeżeli spróbujemy, nie jest to sfermentowane, spokojnie dajemy to do ula, one to po prostu wyoblizują, pobudzą matkę jeszcze bardziej do czerwienia, szczególnie teraz, kiedy jest zimno, kiedy mamy tylko okienka pogodowe, a temperatura przedwczoraj była u nas -7, więc w nocy naprawdę ciężko, nie muszą się męczyć, nie muszą odsklepiać, a jednak płynie i jest soczyście. Pamiętajmy, wianuszek nad głową, one doskonale liczą, ile mają nad głową jedzenia. Takie ramki do poszerzenia to jest jedno z najlepszych rzeczy. Nie musimy wtedy martwić się ciastem, niepotrzebny jest nam dodatkowy wydatek, a z drugiej strony oczywiście mamy puste komórki, pięknie odbudowane, równo do tego, aby matka spokojnie mogła tutaj powić maleństwa i za jakieś 21 dni, żebyśmy mieli, może 23 zanim zaczerwi, żebyśmy mieli tutaj cały żłobek pełny. Miłego do roboty.